Cześć, witajcie. Dzisiaj se gramy w Bedwarsy, ale bez żelaza. Możecie zostawić łapkę i suba, ale nie przedłużając, my już widzimy się na pierwszej arenie. Jesteśmy na pierwszej arenie. Nie mogę używać żelaza. Mogę tylko złoto. A z czego co widzę, to tylko drewno jest za złoto, jako bloki. Więc będzie ciężko. Dobra. Najpierw se zabuduję deski i deskami. Wiem, że jestem noobem teraz, ale muszę to zrobić. Kurde, postaram się tyle złota za ten. Teraz chyba na zbrojkę czekamy. W sumie. Albo na miecz. Teraz to jest mi przydatne, żeby rozwalić tego Steve'olca. Albo T N T. No oczywiście, tylko że mam mało H P. Dobra, czekamy na złoto. Dobra, czekam. Te, te. Niech on do mnie przyjdzie, ja sobie poczekam.
To co, tata jeszcze nie wrócił?
Dobra. Dobra, mam po bedzie. Ale on nie żyje. Kto by się spodziewał, że będę miał po bedzie. Zbrojka.
Dobra. Na razie chyba dobrze. Dobra, udało się. Cztery diaksy. On mnie chyba nie widział. No, na jedno T N T. Bo na bloki nie ma co. Na drewno. A ja w ogóle szczęśliwego nowego roku. Mm. Nie, nie udało się. My już widzimy się na drugiej arenie. Od razu kupuję refa. I chyba se go jem. I bodzio. Oho, jestem debilem. Bloki. No to ta walka nie ma sensu już. Zaraz chyba wyjdę. Po prostu. Co ty, kolego, chciałeś zrobić? Bo trochę nie wiem. Zdążę. Zdążyłem. Aż jestem taki słaby.
O. Już wyrzucam mi z klikiem. Ale im uciekłem. Dobra. Aha, fireball kupiłem. Znowu. W sensie znowu. Znowu coś kupiłem za żelazo. O, o to mi chodziło. G G. My już widzimy się na drugiej arenie. Dobra, już jestem. Musiałem zjeść obiad. No kurde. C mi nie działa. Nie wiem, co jest z tym C. No, no właśnie. Jestem taki, że często kupuję żelazne rzeczy. No. Co ci to da? Jak cię rozwalę, no właśnie. Dobra, napiję się, bo mi tam sucho w gardle. Dobra, już jestem.
Dobra, jeszcze jedno złoto. Potem, potem ten zbrojkę kupuję. Chyba że mnie zabije ten. No właśnie. Ja uciekam. O. No właśnie. My już widzimy się na czwartej arenie. Widzimy się na czwartej arenie, chyba przeostatniej. A jak użyłem jakieś za żelazo rzeczy, to yy, przepraszam. Dobra, z czego? Dobra, być może on nie ogarnia. On leci do mnie, co on, co on robi? O, leci. Ale sobie nie poleciał. Mordo, ja nie mogę żelaza używać, więc no. Ja jestem gorszy od ten. Tak, jestem gorszy. Wcale nie lepszy. Dobra, trzeba w sensie, no. To jest wykonalne, ale ja nie umiem tego zrobić. Mhm, on se idzie tam. Idzie. O. Już jednak nie idzie, bo beda nie ma. A nie, żebym tylko siedział, bo to nudne jest. Jak będzie druga runda ten wgrana, to ja nie wytrzymam. To ja mniej wygrywam bez ten, z żelazem. X D.
Gdzie jest ten Wojan? On powinien, on powinien być u czerwonych teraz. W sumie. Może być też. Bo on jest morski. To on tu jest. Szybko ref. To on nie widzi mnie. Jestem debilem. Straciłem dziewięć złota. I teraz nie mam miecza. On chyba nie ogarnia. Jak tak, to ja się zabiję. Hm. Ja muszę szybko miecz. Gdzie są te dwa złota? Jedno, jedno złoto. Nie zdąży. Zdąży, nie. Nie zdąży. A czy co? <laughs> X D. Dobra, to się wytnie. Dobra, zdążyło. On chyba nie ogarnia. Czy nie? On ma T N T. Po co? Oho. Nie, no teraz będziesz uciekał. Teraz uciekasz. G G. My już widzimy się na ostatniej arenie. Ten biały ogarnia. Mi się to nie podoba bardzo. Ale chcę chociaż tego zielonego rozwalić. Aha. No spoko. Chociaż mam final killa z tej gry.
Dobra. Straciłem pedale. Tam. Znaczy tam. X D. Dobra, jem w refa. Kupuję refa. Oni są dobrzy. Coś tak czuję. Jeszcze mnie goni ten. Speed. No. Dobra. Dobra, to było na tyle. Zostawcie łapkę i suba. No i elo.